Do Rzeczy Plus. O tym, co najważniejsze, zawsze do rzeczy.
Na początek rachunki. Z Ukrainy ucieka Timur Mindicz, ucieka przez Warszawę do Izraela i podejrzewany jest o spowodowanie afery rzędu stu milionów dolarów w ukraińskim sektorze energetycznym, w przedsiębiorstwie Enerhoatom. I kilka dni później pan Radosław Sikorski deklaruje, że Polska zapłaci sto milionów za uzbrojenie na Ukrainę, czyli to jest to brakujące sto milionów, które ukradł Timur Mindicz. To ra- tyle rachunki. I teraz, jeżeli pan Radosław Sikorski chce być świętym Mikołajem, to musi pamiętać, po pierwsze, że święty Mikołaj rozdawał ze swojego, że czynił to anonimowo i po trzecie, każdy ten czyn ulepszał obdarowanych. Ulepszał, czynił z nich, czynił z nich ludzi lepszych. I teraz, czy możemy nazwać Radosława Sikorskiego świętym Mikołajem? No raczej nie. Po pierwsze, nie rozdaje ze swojego, bo gdyby tak, to proszę sprzedać ten y, pro, pretensjonalny dworek w Chobielinie i z tych pieniędzy po prostu ufundować Ukrainie, nie wiem, drona czy samochód opancerzony, cokolwiek. Czyli nie rozdaje ze swoich, tylko z moich, z twoich, z naszych. Z naszych kieszeni rozdaje. Po drugie, ma tak ogromne ego, że mówi, ja przeznaczę. Co ty możesz, chłopie, przeznaczyć? Ty bierzesz pensję, którą my ci płacimy. A więc nie ze swojego najłatwiej się rozdaje, to oczywiste. I po drugie, czy czyni to w sposób anonimowy? No nie, no bo właśnie ma ogromne ego, które już nie pamięta stanu odzienia w różnych sytuacjach, które spotykały pana Sikorskiego i chwali się tym na prawo i lewo, ogłasza, ja daję, co ty dajesz? Wyjmij z kieszeni i daj. Jeszcze raz powtarzam. Albo weź kredyt od pani Anne Applebaum, czyli od swojej głowy. No i wreszcie, czy ta darowizna Sikorskiego, darowizna, no to, co wyciąga nam z kieszeni i przeznacza na Ukrainę, czy to ulepsza obdarowanego? No raczej nie. Lekkie szacunki mówią o tym, że od lutego dwa tysiące dwudziestego drugiego roku Ukraina otrzymała około trzystu pięćdziesięciu miliardów pomocy.
Z tego od dziesięciu do piętnastu procent zostało wprost ukradzionych. To można udowodnić. A skoro zostało wprost ukradzionych, to można powiedzieć, że na Ukrainie złodzieje, chodzący w garniturach i noszący wysoko głowę, ukradli od osiemdziesięciu pięciu do stu miliardów dolarów. Te pieniądze gdzieś muszą zostać wyprane. Ty, z tymi pieniędzmi coś trzeba zrobić, a więc najbliższą pralnią jest pralnia Warszawa. I jestem przekonany, że w niedługim czasie wybuchnie afera Warsaw Papers. Tak jak wybuchła afera Panama Papers kiedyś. Po prostu w Warszawie, w Polsce prane są wszelkie fundusze ukradzione z pomocy. Wojna stała się złotym interesem dla oligarchów i strasznym losem dla zwykłych mieszkańców Ukrainy. Jak powiedział jeden z polityków, nie chcę akurat wymieniać jego nazwiska, z jednej strony przysyłane są z frontu worki z poległymi, z ciałami poległych, a z drugiej strony umykają z Ukrainy tłuste oligarchiczne koty, które mają na plecach wory ukradzionych pieniędzy. Czy taka wojna może przynieść jakiekolwiek dobro? Oczywiście nie. Czy pokój po takiej wojnie przyniesie dobro? O tym się przekonamy. Jak na razie widzimy, że Polska spadła do trzeciej ligi światowej. To tak jak z naszym hokejem. Kiedyś toczyliśmy boje w Ekstraklasie, słynne zwycięstwo nad Związkiem Sowieckim, a potem wylądowaliśmy gdzieś na obrzeżach hokejowego świata. Tak jest z naszą polityką zagraniczną. Z chwilowej pierwszej ligi, kiedy rozpoczęła się wojna, kiedy mogliśmy rozgrywać sprawy ukraińskie mądrze i do dziś znajdować się w pierwszej lidze, spadliśmy do trzeciej ligi. Pierwsza liga obradowała właśnie w Genewie i kłóciła się na temat tego, jak duża ma być armia ukraińska i w jakiej proporcji ma być największa armia europejska, czyli budowana właśnie Bundeswehra, po prostu Wehrmacht. A w drugiej lidze, gdzieś w Angolii, jakiś człowieczek wysiadł z samolotu w koszuli i teraz tweetuje, no bo przecież ma dużo czasu, bo nie zajmuje go nic poważnego, że bierze udział w bardzo poważnej międzynarodowej naradzie na temat pokoju na Ukrainie w Luandzie w Angolii. Mówiąc krótko, jesteśmy z murzynami albo już za murzynami. A stać nas tylko na gesty Radosława Sikorskiego wyciągającego z nie swoich, ale pasącego własne swoje ego. Od podsumowanie sytuacji. Pozdrawiam.
Zapraszamy Państwa do codziennego odwiedzania portalu Do Rzeczy. Znajdziecie w nim Państwo najnowsze wiadomości, opinie, dodatkowe artykuły i programy naszych publicystów oraz wydania tygodnika Do Rzeczy i miesięcznika Historia do Rzeczy. w w w kropka do rzeczy kropka p l.